To nagranie pomaga postawić pierwsze kroki w medytacji. Zacznijmy od pozycji. Usiądź z prostym kręgosłupem w wygodnej pozycji wyrażającej godność. Na krześle, na ulubionym fotelu albo po turecku. Wtedy najwygodniej jest na pufie. Nie krzyżuj rąk, nie zaplataj palców. Jeśli jest chłodno, przykryj się kocem. Pozycja leżąca często prowadzi do zasypiania, dlatego zawsze, gdy to możliwe, rekomendujemy pozycję siedzącą. Jeśli jednak medytujesz na leżąco, nie powinieneś być zmęczony lub śpiący. Medytacja tuż przed snem może być dobrym sposobem na zasypianie. A teraz przymknij powieki. Słuchaj z otwartością i zaufaniem. Zwróć uwagę na nastawienie. Nie przystępuj do medytacji z lekceważącym nastawieniem. To i tak nie działa. Albo zobaczę. Otwartość i zaufanie czynią wielką różnicę. Wyraź teraz intencję dotyczącą nauki medytacji. Intencja płynie z serca, jest poza umysłem. Zachodzi natychmiast w poczuciu radości i spełnienia. Zostaw myślenie i dokładnie w tej chwili poczuj w sercu intencję. Czuję głęboki spokój umysłu. Jestem bezkresną miłością. To dzieje się teraz, w Twoim sercu. Czuję głęboki spokój umysłu. Jestem bezkresną miłością. Medytację zaczynam od wejścia w stan relaksu. Rozluźniam skórę na skroniach, czole i całej głowie. Rozluźniam szczękę i język.
Rozluźniam barki i ramiona. Puść. Rozluźniam plecy, brzuch. Rozluźniam nogi i stopy. Biorę głęboki wdech. Uśmiecham się i wraz z powolnym wydechem czuję, jak fala rozluźnienia spływa od czubka głowy przez całe ciało aż do stóp. Znowu głęboki wdech i powolny wydech z falą rozluźnienia. Moje ciało jest teraz zrelaksowane. Teraz wchodzę na poziom uważności. Nie otwierając oczu, spoglądam w górę. Przenoszę uwagę nad głowę. Moja uwaga wypływa nad głowę niczym dżin uwolniony z lampy Aladyna. Uśmiecham się. Zostawiam moje zmartwienia i obowiązki. Puść je na tę jedną krótką chwilę. Puść. Nic im się nie stanie. Puść. Odpuszczam pragnienia i przekonania. Wszystko, na czym mi zależy. Puść. Tylko na krótką chwilę. Wolno ci. Zatrzymuję się w całkowitym bezruchu. Zatrzymaj się.
Zatrzymaj się. Jestem tą czystą uważnością ponad umysłem. Zauważam, że mogę przenosić uwagę tam, gdzie zechcę. Potrafię obserwować, jak przepływają myśli. Dostrzegam też te chwile ciszy pomiędzy nimi. Wyobraź sobie, że unosisz się na falach ciepłego morza w słonecznej lagunie. Przenoszę uwagę na mój oddech i odkrywam, że idealnie współgra z rytmem fal. W czasie wdechu czuję, jak wraz z unoszeniem klatki piersiowej fala unosi mnie do góry, a w czasie wydechu czuję łagodne opadanie. Wdech, czuję delikatne unoszenie. Wydech, czuję łagodne opadanie. Wdech, delikatne unoszenie. Wydech, łagodne opadanie. Skupiam moją uwagę całkowicie na wrażeniu unoszenia się i opadania. Zaczynam oddychać sercem.
Uśmiecham się. Delikatnie opadam w głąb przestrzeni serca. Głębiej, głębiej i jeszcze głębiej. Przywołuję miłość do kogoś, kogo bardzo kocham. Zaczynam oddychać miłością. Zauważam, że oddech jest przejawem życia. Nadal oddycham miłością. Zejdź teraz po szerokich schodach do szmaragdowej świątyni swojego oddechu, która znajduje się głęboko w twoim sercu. Ogarnia mnie światłość. Odkrywam, kto we mnie oddycha. To ja jestem tym westchnieniem, które jest przejawem życia. Uśmiecham się. Wybieram miłość. Z całkowitym zaufaniem poddaję się mojej bezwarunkowej miłości. Przenika mnie tak głęboko, że już nie odróżniam jej od siebie. Uświadamiam sobie, że to ja jestem tą bezwarunkową miłością.
Czuję wdzięczność za to, kim naprawdę jestem. Przepełnia mnie radość istnienia. Zatrzymuję się w całkowitym bezruchu. Nie próbuję zatrzymywać umysłu. Zauważam pojawiające się myśli i obserwuję, jak przepływają. Zauważam też te piękne chwile ciszy pomiędzy myślami i zatapiam się w mojej miłującej uważności. Teraz weź głęboki oddech i uśmiechnij się. Poruszaj palcami rąk i nóg i otwórz oczy. Dziękuję Ci za zaufanie okazane mi w trakcie słuchania tej medytacji.